Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. W tym fragmencie Ewangelii Jezus objawia zarówno swoją moc, jak i głębokie współczucie. Trędowaty nie kwestionuje jego siły, ale jego wolę. Jeśli chcesz, a Jezus odpowiada natychmiast: chcę. To objawia Boga, który nie jest obojętny na ludzkie cierpienie. Oczyszczenie dokonuje się przez dotyk, gest, łamiący bariery lęku i wykluczenia. Jezus prosi o milczenie, by uniknąć fałszywej sensacji, lecz uzdrowiony nie potrafi zatrzymać w sobie dobra, którego doświadczył. To przypomnienie, że spotkanie z Chrystusem przemienia i spontanicznie rodzi świadectwo, nawet jeśli wypływa ono z ludzkiej słabości.